Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam. Był to wielki zaszczyt, przywilej poznać takie istoty, jakimi jesteście. Prana Vam, Costa Brava, kolejne cudowne doświadczenie, kolejne cudowne istoty. Jesteście Polakami! Zobaczcie, Polacy są wspaniałymi, pięknymi istotami. To, co przeżyliście, zabieracie ze sobą, dzielcie się tym. Prowadźcie swoje dzieci, wspierajcie swoich starszych, rozmawiajcie z przyjaciółmi, poprowadźcie ich, pokażcie im, bądźcie przykładem. Nie jedzenie, jedzenie. Jeżeli jesz, mądrze, głęboko, mało, żywo, naturalnie, ekologicznie. Unikamy używek, toksyn, alkoholu. Jeżeli potrzebujesz, troszeczkę, od czasu do czasu, dlaczego nie? Nic się nie stanie. Można rozcieńczyć. Nie trzeba się ubzdryngolić, prawda? Jeżeli jeszcze jesz mięso, chyba była jedna osoba, która jeszcze je mięso, to nic takiego. To nic takiego. Ja jadłem mięso kiedyś. To jest pewien proces. Nie ma tutaj nic do oceniania. Każdy był kiedyś w tym momencie. Mało osób od dziecka nie je. To nasze dzieci bardzo często nie mają możliwości posmakowania zamordowanego zwierzęcia. Bo tak to się nazywa bezpośrednio. Moi drodzy, magia, pamiętajcie, natura, oddech, dobra intencja, serce i nazwijmy to roboczo post. Odstawiamy, minimalizujemy, jesteśmy sami ze sobą w środku. Zauważcie to odczucie. Pamiętacie to? Zobaczcie, jak, jakie piękne rzeczy odkryliście. Możemy biegać, osoby, które bardzo wiele, wiele lat nie mogły biec, uda, stawy, super. To jest tylko pierwszy kroczek. To było tylko parę dni. Stańcie się mistrzami, cofnijcie swoje starzenie, które jest programem wrzuconym do żywności. Mam czterdzieści, prawie sześć lat. Sami powiedzieliście, wow, nic takiego nie robię. Jeszcze ślęczę czasami dziesięć godzin przed komputerem. Mam nadzieję, że w tym roku już będę mógł od tego odpocząć. Ariowie, Aria, rozumiecie, to jest wszystko połączone. Prana, wegetarianizm, etyka, natura. Oddychaliśmy z ziemią, oddychaliśmy z gwiazdami, oddychaliśmy ze sobą. Jutro, jutro ognisko. Usiądziemy razem jak nasi przodkowie.
Rody. Będziemy rozmawiali, znowu będziemy się śmiali. Dzisiaj macie trzeci dzień bez picia. Ja już dziękuję wam, bo, bo widzę tą magię was. Jesteście cudowni i po was przyjdą cudowni ludzie. Jesteście ojcami, matkami, będziecie ojcami, matkami. Zobaczcie, jaki, jaki macie dar. Jesteście ruchem oporu, który działa bez przemocy, który działa bez oporu, ponieważ nie ma zgody, ponieważ ja się nie nabiorę już. Nie oglądacie telewizji, radia, gazet, albo odcinacie to. Jutro będzie jeszcze lepiej, i jeszcze lepiej, i jeszcze lepiej. Nowy świat to jesteście wy. Wy jesteście zmianą. Serdeczności, kochani, przyjemności życzę. Cieszę się, że się czujecie lepiej, zdrowiejecie. Będziecie odkrywali magię. Dzielcie się w tym naszym małym społeczeństwie zamkniętym. Wychodźcie na zewnątrz. Wasze prywatne rzeczy są prywatne. Przestrzeń, na której się porozumiewacie, jest tylko dla was. Nikt z zewnątrz tam nie wejdzie. Jest wiele takich przestrzeni. Już, to już będzie jedenasta. To już będzie jedenasta przestrzeń, którą wy stworzyliście. Ja tylko to zorganizowałem. Żyjcie. Tak samo będzie z rodami. Tworzymy rody. Ja będę miał ród. Tu, gdzie żyję, z moimi ukochanymi, z ludźmi, którzy przyjdą ze swoim pięknem, będą chcieli współtworzyć. Ale wiem, że będą tysiące wspaniałych rodów. Wiem, że będziemy mieli festiwale, gdzie będziemy spotykać się razem i gdzie nie będziemy mówić, że chcemy suwerenności, tylko będziemy mówili, niesiemy suwerenność. Ja jestem suwerenny, suwerenna. Mój gród, mój ród, mój naród, moja przestrzeń. Zobaczycie, zobaczycie. Jesteśmy zmianą. Serdeczności, kochani. Cześć.